Stawiam taką tezę, że od lat jest taka umowa między liderami związkowymi i kolejnymi ekipami rządowymi. Działacze związkowi wchodzą do zarządów tych spółek, do rad nadzorczych, biorą po kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie różnych pensji. Dopóki pieniądze się nie skończą, to się to kręci, dochodzi do kryzysu, to na zasadzie pewnej cichej umowy górnicy robią awantury, rząd ma pretekst, żeby zabrać innym obywatelom te 2 czy 3 miliardy, czy ile trzeba i wrzucić znów do tych kopalni. Że taki sposób okradania nas wszystkich w pozorowanym konflikcie między górnikami a rządem po prostu ma miejsce od wielu lat. Przynajmniej od marca 2014 roku wszyscy już wiedzieli, że sytuacja jest dramatyczna. To w bardzo złym świetle stawia Donalda Tuska. Pokazuje go jako człowieka, który własną karierę i pensję w Brukseli przełożył nad bezpieczeństwo 50 tysięcy rodzin, których członkowie pracują w tych kopalniach. No, to jest przykład niesamowicie ohydnego cynizmu. Janusz Piechociński od 2 lat pełni funkcję wicepremiera odpowiedzialnego za gospodarkę, a w związku z tym naprawdę i w marcu zeszłego roku, i jeszcze wcześniej miał wszelkie podstawy do tego, żeby podjąć odpowiednie działania. Nie zrobił tego. Powinien jako człowiek honoru podać się sam do dymisji, ale jeśli tego nie chce zrobić, to ja będę składał takie propozycje, abyśmy wspólnie jako wszystkie kluby opozycyjne złożyli wniosek o odwołanie wicepremiera Piechocińskiego. Jeśli mamy znów wydać pieniądze, pewnie nie ma innego wyjścia, bo inaczej zbankrutują te kopalnie, to ja bym chciał wiedzieć, że tym razem wydajemy pieniądze po raz ostatni. Że to jest po prostu prawdziwe rozwiązanie. A kiedy w to uwierzę? Kiedy właścicielem tych kopalni będzie prawdziwy, realny właściciel, a nie fikcyjny, tak jak w tej chwili. Albo niech to biorą pracownicy tych kopalń i niech oni biorą odpowiedzialność za oddłużone kopalnie i społeczeństwo trudno zapłaci po raz ostatni koszty tych nieudolnych do tej pory rządów, albo niech to sprzedają na rynek. Są chętni do kupienia. Dlaczego nie sprzedać tego zewnętrznym inwestorom? Przecież oni z tymi kopalniami nie wyjadą. Te kopalnie będą tutaj. Zgłosili się pierwsi ludzie, żeby pokazać, że w ogóle tego typu opcja jest. Przecież ja też to proponuję na takiej zasadzie, żeby zmusić rząd do złożenia oferty, bo ja jestem pewien, że tego typu inwestorzy się znajdą. A jak się nie znajdą, to tym bardziej się jako państwo zastanówmy. Nikt nie chce tego kupić, pracownicy tych kopalni chcą tego wziąć, a mamy dokładać kilka miliardów złotych. To jest uczciwe. Bo chodzi o to, żeby w tej sprawie położyć wszystkie karty na stół. Pani premier Ewa Kopacz, mimo że minęło już 120 dni od objęcia urzędu, też nie przedstawiła całościowej polityki. Co z tego, że ona mówi, że planuje na 30 lat? Ja bym chciał zobaczyć ten bilans na 30 lat, jak będzie polska energetyka wyglądała. Nie wiem, czy pani sobie zdaje sprawę, że straty, jakie mamy na przesyłach energii, To jest mniej więcej tyle prądu, ile by wytworzyła jedna elektrownia atomowa. A na termoizolacji druga elektrownia atomowa. My nie potrzebujemy nic budować, jeżeli nie będziemy marnowali tak energii. A na racjonalizacji kopalni, które są, kolejna elektrownia atomowa jest do zaoszczędzenia.